Tym udział. Dziękuję wszystkim radnym za wytrwałość tak długo, ale tutaj widzę, że jeszcze, jeszcze pan radny Misiak. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, niepokojąco wzrasta liczba opętań i zniewoleń dzieci bawiących się w Halloween, które to święto jutro będzie z trzydziestego pierwszego na pierwszego listopada. Dzieci, coraz więcej tych dzieci i młodzieży jest zniewolonych duchowo. Szukają oni pomocy u psychiatrów, terapeutów i egzorcystów. Tymczasem osoby wrogo nastawione do chrześcijaństwa, jak liberałowie, ateiści, materialiści, sataniści i tym podobni, wszyscy zgodnie serwują naszym dzieciom w szkołach, przedszkolach i domach kultury okultystyczne i satanistyczne rytuały, które w uproszczonej i szczątkowej formie kultywowane są podczas niebezpiecznego święta Halloween. W tym czasie dzieci przebierają się za śmierć, duchy, czarownice, nietoperze, czarne koty, sowy, wampiry, demony czy nawet za samego diabła. Znaczna część z tych postaci to symbole szatana. Oznacza to dotykanie rzeczywistości niebezpiecznych duchowo, ponieważ identyfikacja z tymi postaciami może dotyczyć wymiarów duchowych, albowiem przywołując w ten sposób poprzez wyobraźnię złe moce, nawet nie do końca świadomie, można się otworzyć na opętanie. Nawet te dzieci, które przychodzą na zabawy niewinnie ubrane, bez elementów diabelskich, tracą tę niewinność ze względu na otoczenie przesiąknięte demonicznym wpływem. Zdarza się, że, takie im-, że na takie imprezy zaprasza się zawodowe wróżki oraz innych okultystów. Halloween to także krok w stronę zmiany tradycji przeżywania czasu uroczystości Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego. Dzieci zamiast koncentrować się na wyciszaniu, rozważaniu tajemnicy śmierci rozumianej jako przejście do życia wiecznego, coraz częściej traktują ten czas jako przedsmak karnawału. Halloween szkodzą psychice i prawidłowemu rozwojowi dzieci i młodzieży.
Co to jest Halloween? Szanowni Państwo, jest ono bardzo ważnym świętem dla satanistów. W ich wydaniu Halloween staje się wielkim szyderstwem z katolickich celebracji Wszystkich Świętych. W ten dzień sataniści z upodobaniem wzywają demony, by zaszkodziły ich wrogom. W ten dzień, a raczej noc, odprawiają czarne msze, oddając cześć szatanowi, składając ofiary rytualne, jednocząc się w ten sposób z demonami. Szanowni Państwo, dyrektorzy szkół i placówek kultury, drodzy nauczyciele i rodzice, tylko od nas zależy, czy damy przyzwolenie na kolejny sposób demoralizacji i dechrystianizacji społeczeństwa. Jeżeli kochamy nasze dzieci, jeżeli pragniemy szczęścia naszych dzieci, to nie róbmy im krzywdy, nie organizujmy Halloween i nie posyłajmy tam naszych dzieci.